Wierszowi nie można niczego zabronić i niczego nakazać. Jest on światem niepodległym, suwerennym, emanacją wolności, która z iście królewskim nadmiarem mieszka w jego wnętrzu. Dlatego nie może on stronić od wielkich tematów metafizycznych. Nie może pozwolić sobie na absencję w kwestii istnienia Boga i jego przejawiania się w świecie. Nie może uniknąć tematu Jezusa, którego krew krąży w żyłach wyznawców i syci ich niewyobrażalną intensywnością życia. Obrońcy Imperium Romanum już za cesarzy Nerona czy Wespazjana trafnie widzieli w tym przejaw aberracji ocierającej się o kanibalizm. Dlatego chciałbym się dowiedzieć, jak budujemy Jego imię i jak boskie życie słowa Logosu rozkrzewia się w niewidzialnie cudowny sposób w tych, którzy mu uwierzyli. Wiersz musi zmierzyć się z tajemnicą człowieka. Nie może w bezczelnie naiwny sposób redukować człowieczeństwa do biologicznych popędów czy też psychologicznych mechanizmów. Nie może zadowolić się analizą mikrowyładowań elektrycznych na synapsach, ani determinizmem tkwiącym w ludzkim DNA. Nie wolno zamknąć go w klatce społecznych norm i kulturowych klisz. Biorąc to wszystko pod uwagę, jest we mnie tęsknota, by dowiedzieć się, czym jest bozon Higgsa, holograficzny początek wszechświata, zbiorowa psychoza, mapa przelotów albatrosów, a także milczenie wielkiego inkwizytora. Wiersz musi zmierzyć się z ars moriendi i zadawać pytania eschatologiczne o zbawienie, potępienie i pozagrobową egzystencję. Nie może unikać pytania unde malum, a także nie wolno mu pominąć przepaści cierpienia, które spędzało sen z powiek Hiobowi, Sokratesowi i Siddharcie Gautamie. W tym wszystkim wiersz jest jak muszka na grzbiecie słonia, jakim jest świat w jego nieskończenie wielorakich wyglądach.